Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowej limitowanej kolekcji Bell z Biedronki, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki się sprawdzą, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Co jest ciekawe, na chwilę obecną, jak ja nagrywam ten film, a jest piątek, to tej kolekcji nigdzie jeszcze nie ogłoszono. W sensie tak oficjalnie. I gdyby nie przypadkowy TikTok jednej dziewczyny, to ja bym o niej nie wiedziała. I na następny dzień z rana pojechałam jej szukać i w sumie znalezienie jej nie było aż takie trudne, bo przejechałam w sumie dwie Biedronki i w drugiej ona była. Trafiłam na nią, aż zrobiłam tutaj pamiątkowe zdjęcie. A potem było jeszcze lepiej, ale o tym Wam opowiem za chwilę. Na początku chciałabym się skupić na tych pięknych opakowaniach. Ja się w nich zakochałam, są tak urocze i te popcorny, które tutaj są, to one mają uśmieszki. Widzicie, cieszą się do nas. I wiecie co, wydaje mi się, że jest to jedna z najładniej zaprojektowanych kolekcji w ostatnim czasie. Wszystko jest takie spójne, ciekawe, interesujące, opakowania rzucają się w oczy i z każdego kosmetyku wzięłam po jednym. Więc w sumie mamy ich tu sześć. I teraz seria zdarzeń, które się wydarzyły. Podjechałam pod tą Biedronkę, weszłam do sklepu, wzięłam te kosmetyki, które chciałam, poszłam do kasy. Stanęłam akurat w kasie, no bo chciałam zapłacić gotówką, miałam przygotowane sto złotych, bo mniej więcej wychodziło, że one będą kosztowały tak około dziewięćdziesiąt sześć złotych. Jakie było moje zdziwienie, jak pani po zeskanowaniu wszystkich produktów mówi do mnie pięćdziesiąt osiem złotych. Pierwsze co pomyślałam, to że źle usłyszałam, bo jednak wcześniej patrzyłam do gazetki i nie widziałam nigdzie, że miała być jakaś promocja na kosmetyki tej marki. Widziałam, że była na Nuki, ale nie było na Bell. A tu się okazało, że faktycznie weszły taniej, więc fajnie, bo zaoszczędziłam. Ale potem zaczęła się seria niefortunnych zdarzeń, bo ja oczywiście miałam małą torebkę, nie miałam do czego tego schować, więc wzięłam to tak wszystko do łapy, tak jak widzicie teraz. I to niosłam. Co mogło pójść nie tak? Już pierwszym ostrzeżeniem dla mnie powinno być to, że jak wychodziłam, to przy wejściu wypadł mi właśnie ten mały cień, który tutaj mam w ręce. Ale wiecie, od razu go wzięłam i sobie poszłam do auta. I podchodzę do auta, tutaj miałam na palcu zawieszony kluczyk, chciałam otworzyć samochód i co się stało? Ten cień poturlał mi się. I to poturlał się tak niefortunnie, że przeleciał pod wszystkimi zaparkowanymi samochodami. Ja musiałam go gonić i modliłam się tylko, żeby się w połowie żadnego samochodu nie zatrzymał. Jak myślicie, co się stało? Oczywiście, że się zatrzymał. Ja mam małego suwa, obok mnie też takie podobne suwy stały i stała jedna osobówka, która oczywiście ma niższe zawieszenie. I pod czym to się zatrzymało? Oczywiście, że pod tą osobówką. Ja sobie myślę, no nie, to się mogło zdarzyć tylko w kreskówkach albo mi, więc podchodzę pod ten samochód, tak patrzę, no dobra. Nie mam innego wyboru, muszę się pod tym autem położyć, tak więc też zrobiłam. Fart jest taki, że mam długą rękę, więc dosięgłam tego i wyciągłam dziada. I wiecie, w tamtym czasie na tym parkingu byłam sama, ale byłam taka jakby zawstydzona tą całą sytuacją, która się wydarzyła, że musiałam na głos powiedzieć, no musiałam tutaj spod samochodu wyciągnąć cień do powiek, bo mi wpadł. Naprawdę czasem jestem żałosna. Więc tak, takie to miałam przygody i musiałam się tym z Wami podzielić. I powiem Wam, że ta nowa kolekcja, tak jak mówię, nie wiem, czy ona się nazywa ogólnie popcorn, no ale podejrzewam, że tak, dlatego tak ją też nazwałam, bo na chwilę obecną nic nie wiadomo, bo jest o niej cicho. Ja nawet tutaj sama wymyślałam opisy pod kosmetyki, oprócz konturówki, bo ona jakby miała już na opakowaniu go napisany.
Mam nadzieję, że zrobiłam to dobrze. I tak, jak macie ochotę, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, a ja już przechodzę do testu. I zaczynamy od naszego uciekiniera, który dwa razy próbował zwiać, czyli od cienia do powiek. Kosztował on trzynaście złotych, są dostępne trzy odcienie, ja mam numerek zero jeden Lights On. I jest to sypki foliowy cień, który ma dawać nałożyć się pędzlem lub palcem. Ma zapewniać niesamowity blask i trwałość bez osypywania się. Jego kolor spodobał mi się najbardziej, bo był taki uniwersalny, nie był ani za ciemny, ani też za jasny, taki w sam raz. Kiedyś mi się wydaje, że już było coś podobnego w jakiejś limitce, zwłaszcza patrząc na tą jego tutaj formułę, która jest w opakowaniu. Tu się tworzą takie kulki, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Kojarzę, że coś takiego było. Ale to chyba żadna tajemnica, że Bell od czasu do czasu tak robi. Ja Wam testuję te kosmetyki, bo jednak wiem, że nie każdy jest tak obeznany. Dla mnie no czasem się zdarza tak, że po prostu czuję, że testuję to samo, co już kiedyś testowałam, ale jak ktoś wchodzi na mój filmik, no to ja nie mam takiej świadomości, czy on zna tę kolekcję, czy jej nie zna, czy wie, że coś już było, czy nie wie o tym. Ja każdy kosmetyk właśnie z tych limitek staram się zawsze przetestować jako jakby nowy, świeży produkt, żebyście mieli, wiecie, pełny obraz, jak coś się zachowuje. Ale dobra, nałóżmy go sobie na powiekę i ja tutaj zacznę od nałożenia go pędzelkiem, choć powiem Wam, że szczerze lepiej mi się go nakłada palcem i to tak w stu procentach źle mi się go rozprowadza, jeżeli chodzi o właśnie taką formę. Lepiej to działa, widzicie, palcem. Tu jest chwila, moment i pięknie jest cień nałożony. Mamy tutaj większe i mniejsze drobinki. Możemy go sobie też dokładać. Ja to oczywiście zrobię. On, jeżeli chodzi o jego kolor, to jest on taki złoty. Ma bardzo dużo złotego akcentu, więc jak nie lubicie takich ciepłych odcieni na powiece, no to wiadomo. A jak lubicie, to też wiadomo. Sorry, ale ja mam dzisiaj durny humor. Podoba Wam się ten efekt, bo mi bardzo. Ja ogólnie bardzo lubię takie drobinki na powiece, to jest jak dla mnie zawsze taki fajny akcent, zwłaszcza w takim uniwersalnym kolorze, jaki teraz tutaj mam na powiece, no bo wtedy możemy sobie go używać też po prostu na co dzień. I wygląda to ślicznie. Ja ten cień nakładam na sucho na moją powiekę, ale też oczywiście możecie to nałożyć na jakąś bazę bądź na korektor, wtedy też ten efekt będzie delikatnie inny, bardziej będzie przypominał to, co widzieliście na swatchu, więc tutaj możecie uzyskać różny efekt w zależności od tego, co wolicie. Zobaczcie sobie różnicę. Cień dodaje bardzo fajnego akcentu, łatwo się na nim pracuje i co najważniejsze szybko. Każdy sobie z nim poradzi, możecie go nakładać na cienie, możecie też używać go solo, żeby dodać takiego blasku spojrzeniu. Mamy tutaj multum drobinek mniejszych i większych, przez co przepięknie się to mieni na powiece. I w tym przypadku, tak jak mówiłam, są one złote. Na chwilę obecną nic się złego z tym cieniem nie stało, nigdzie on nie powchodził, nigdzie nie wygląda źle, ale zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało po całym dniu. Jeszcze Wam tak powiem, że on będzie idealnie pasował pod takie ciepłe, brązowe cienie. Pierwszy kosmetyk mi się bardzo spodobał i teraz możemy przejść do takiego prasowanego, satynowego pudru do twarzy. Kosztuje on szesnaście pięćdziesiąt bez promocji, bo wszystkie ceny, które Wam w tym filmie podaję, są bez promocji, żebyście wiedzieli o tym. Jest dostępny jeden odcień zero jeden Velvet Vision.
I zapewnia optyczne wygładzenie i utrwalenie makijażu, ma mieć satynowe wykończenie, do tego bardzo mocno pachnie popcornem i naprawdę ta kolekcja jest jedną z najbardziej pachnących w ostatnim czasie. Kolor w opakowaniu jest taki ciepło-beżowy, ale przy swatchowaniu wychodzi transparentnie. I ten zapach faktycznie jest taki dosyć mocno wyczuwalny i wydaje mi się, że to jest zapach takiego karmelowego popcornu, ale mogę się mylić. Trochę słodko on wychodzi i zdradzę Wam tu, że jestem naczelną hejterką wszystkich słodkich wersji popcornu. Dla mnie w sumie najlepszy to jest solony i maślany. Możecie mi dać znać w komentarzach, jakie typy popcornu wy lubicie. Ale wracając do zapachu tych kosmetyków, nie powiedziałabym, że jest on jakiś bardzo nieprzyjemny. Wiadomo, komuś się będzie podobał, a komuś nie. I przejdźmy do nałożenia tego pudru na moją twarz. Jak możecie zobaczyć, ja się trochę tutaj świecę, więc zobaczmy sobie, jak on sobie poradzi ze zmatowieniem mojej skóry. No poradził sobie ładnie. Faktycznie jest taki satynowy, nie jest to taki toporny mat i przepięknie wygładził strukturę skóry. Ja ogólnie właśnie bardzo lubię w pudrach od Bell to, że one mają taki efekt wygładzenia, taki efekt blura. To jest naprawdę tutaj na bardzo duży plus. No i różnica pomiędzy policzkami wygląda w ten sposób. Też jak na razie ten puder nie wpłynął na to, że podkład mi ściemniał czy coś takiego, więc fajnie. Zobaczymy sobie oczywiście też w tym teście, jak długo utrzyma nam się ten matowy efekt, bo niestety przy mojej cerze bardzo często w pudrach z Bell jest tak, że one się mi bardzo szybko wyświecają i to zazwyczaj jest ich główny minus. Ale zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Zobaczcie też sobie szybko różnicę na przebitkach. Nie wygląda on sucho, niczego brzydko nie podkreślił, ładnie się stopił ze skórą. Też dobrze współgra z podkładem. Ja tutaj dzisiaj użyłam tego podkładu z Catrice. Będziecie mieć wszystko podlinkowane w opisie jak zawsze. Co najważniejsze, nie zmienił on też odcienia naszego makijażu. Pory są bardzo dobrze wygładzone, skóra jest zmatowiona, a jego zapach, który jest dosyć mocny w opakowaniu, po nałożeniu go na skórę jest niewyczuwalny. W kolekcji znalazł się również bronzer, czyli coś, co większość z Was bardzo lubi. On kosztuje tyle samo co puder, czyli szesnaście pięćdziesiąt. Jest dostępny jeden odcień i on jest taki brązująco, delikatnie rozświetlający. Ma zapewniać promienny efekt na skórze. Bronzer idealnie ociepla twarz przez swój ciepły odcień. Ma się idealnie rozprowadzać i dawać stopniować. I on również mocno pachnie popcornem. I przejdziemy do nałożenia go na moją twarz. On się w opakowaniu lekko osypuje, ale jeżeli chodzi o kolor, to jest bardzo delikatny. Bardzo delikatny. Naprawdę taki, bym powiedziała, lekko, po prostu tylko Was ocieplający. Ale zobaczymy, czy możemy go sobie dołożyć. Więc trochę go dołożę, ale z tego co widzę, delikatnie można go zbudować, ale też nie jest to taki bronzer, którym sobie zrobicie taką dużą plamę na policzku. Właśnie też przez to, że on ma takie swoje pewne limity. To jest na jedno zarówno plus, jak i minus. Minusem jest głównie tutaj największym to, że nie będzie to bronzer dla każdego. Głównie on się sprawdzi dla osób o jaśniejszej karnacji, bo przy ciemniejszych no nie będzie on niestety widoczny.
I on jest ciepłym odcieniem. W ostatniej tej kolekcji Fog in the Garden, którą Wam testowałam, mieliśmy taki bronzer w sticku i on był bardzo chłodny, idealnie nadawał się do konturowania. Ten będzie się nadawał do ocieplania twarzy, zdecydowanie. Zastanawiam się, czy ja się z tym filmem wyrobię na jutro na ósmą rano. Ale wracając do bronzera, zobaczcie, jak on się przepięknie rozprowadza, nie tworzą się tutaj żadne smugi, wszystko wygląda naprawdę bardzo ładnie, tylko że tu jest taki jeden problem właśnie, że dla niektórych może być on zbyt delikatny. Zobaczcie sobie różnicę, jest to poprawny bronzer w ciepłym odcieniu, nie ma on widocznych drobinek, więc o to się nie martwcie, ale też on nie jest taki w stu procentach, tak jak mówiłam, matowy. Mogłabym zaliczyć jego wykończenie do takiego bardziej satynowego. Pracuje się na nim bez problemu, możemy go sobie delikatnie budować, jednak myślę, że na co dzień dla osób z jaśniejszą karnacją zrobi on robotę. Następny w kolekcji mamy sypki rozświetlacz. On też kosztuje szesnaście pięćdziesiąt. Mamy jeden odcień zero jeden Movie Star. Zapewniać ma przepiękny blask na policzkach, jest w ciepłym, złotym odcieniu, ma dawać się stopniować i on też pachnie popcornem. Oni ten zapach wsadzili wszędzie, nawet do konturówki, więc przypominają mi się stare, dobre kolekcje Bell, gdzie zawsze był jakiś zapach przewodni. Przez ostatni czas to raz był, raz go nie było, albo pojawiał się tylko w pojedynczych kosmetykach z kolekcji, a tu mamy we wszystkich, proszę bardzo. I nałożę sobie ten rozświetlacz na twarz. Zobaczmy, jaki on nam tutaj efekt zapewnia. No i wygląda prześlicznie, skubany, ale jest jeden problem. Odnoszę wrażenie, że delikatnie robi on ciemniejszą poświatę. Jesteście w stanie to dostrzec, czy tylko ja to widzę? Tak, myślałam, że może się tak wydarzyć, bo on też w opakowaniu wygląda na taki delikatnie ciemniejszy. Jak sobie przypomnę właśnie takie ciemniejsze rozświetlacze z ubiegłych kolekcji Bell, to czasem się właśnie tak zdarzało, że robił on ciemniejszą tutaj taką poświatę, więc szkoda. Dlatego dołożymy sobie jeszcze drugą warstwę, żeby zobaczyć, czy możemy sobie tą intensywność tego błysku zbudować i wydaje mi się, że możemy. W kamerze wydaje mi się, że aż tak tego mocno nie widać, jak ja to widzę na żywo, zwłaszcza w tym obszarze, gdzie ten rozświetlacz jest nałożony. Nakładam dalej i wiecie, on jest ładny i taki taflowy, ale można byłoby go pozbawić tej, wiecie, bazy kolorystycznej. Zobaczcie sobie teraz różnicę. Blask ogólnie zapewnia bardzo ładny i tutaj do tego nie mam żadnych uwag. Jest ładna, taka równomierna tafla, możemy sobie budować jego intensywność, tylko że tak samo jak bronzer, tak samo rozświetlacz nie będzie dla każdego. I myślę, że gdyby nie ten delikatny kolor, który on zostawia na policzku, to dla mnie byłby to hit. A na razie jest tak pół na pół. Myślę, że tu na tym policzku i przy moim ustawieniu twarzy w tym momencie widać, że ma on tą bazę kolorystyczną, o której Wam mówiłam, ale przejdziemy sobie teraz do ust, bo w tej kolekcji znalazły się takie zestawy. Jest pomadka oraz jest konturówka. I one mają pasujące do siebie kolory. Zaczynając od konturówki, kosztuje ona trzynaście złotych i ma być wodoodporna. Są dostępne trzy odcienie, ja wzięłam sobie numerek zero dwa Famous. Ma się ona nie rozmazywać i nie migrować z obszaru ust i zapewnia wielogodzinną trwałość. Ma mieć miękką i kremową konsystencję, nadaje się do robienia konturu ust, jak i ich wypełniania. Ma też pachnąć karmelizowanym popcornem. No i co Wam mam tu powiedzieć, faktycznie tak pachnie. Ona jest wykręcana, ale w zestawie nie mamy tu temperówki, więc jak chcemy ją sobie naostrzyć, to musimy to zrobić we własnym zakresie.
Wiecie, jakie ja mam nastawienie do konturówek z Bell. Oni niby mówią, że są kremowe, a potem jak dla mnie są one po prostu takie tępe i ciężko się nimi maluje usta. I to podkreślałam Wam już wiele razy. Ja po prostu wolę inny rodzaj konturówek. Zobaczymy sobie, jak będzie w przypadku tej, więc przechodzę już do nałożenia jej na moje usta. Kolor jest prześliczny, jest to chyba jedna z najładniejszych konturówek z tych limitowanych kolekcji, jaką miałam. Bardzo mi on przypadł do gustu, tylko minusem tu jest właśnie to, że ona jest taka delikatnie tępa i widzicie też pewnie teraz na przebitkach, jak dosyć ciężko mi się nią maluje usta. Nie jest ona taka kremowa, masełkowa. Nakłada się jednak równomiernie, ma też dobry pigment. Jest w takim kolorze brudnego różu i ma matowe wykończenie. I sprawdzimy sobie tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, czy klei ona usta? Nie robi tego, oraz to, czy ona się odbija. Mm, czy ja tutaj widzę? Tak, delikatnie się odbiło tutaj na dolnej linii, więc można było powiedzieć, że coś tam się odbija, ale też nie jest tutaj tragicznie, zresztą sami widzicie. Praktycznie nie widać tu tego odbicia, trzeba byłoby się bardzo mocno przyjrzeć. Ale ten kolor tak się wpasował w moje gusta, uważam, że mi bardzo pasuje, jestem nim zachwycona, no ślicznie to wygląda i zobaczcie sobie teraz różnicę na przebitkach. Tak popadłam w taki mały mikrozachwyt, ale wracając, tutaj jej głównym minusem jest jej formuła, tu się nic nie zmieniło, ale jest komfortowa i na plus też przemawia kolor, pigmentacja oraz tak ogólnie jak ona na tych ustach się prezentuje. I jak na razie ocenię ją dosyć pozytywnie. I ostatni kosmetyk w naszym dzisiejszym teście, który sobie sprawdzimy, to pomadka w płynie. Również kosztowała trzynaście złotych, są też dostępne trzy odcienie i są one pasujące do tych konturówek, dlatego ja wzięłam sobie numerek zero dwa Famous, który nazywa się tak samo. Zapewnia na ustach efekt lakieru, ma mieć dobrą pigmentację, lekką, komfortową formułę i posiada wygodny aplikator. I zaskoczenie ogromne, ale ona również pachnie popcornem. Ale przejdźmy już do nałożenia jej na moje usta. Od razu na ustach pojawił się przepiękny błysk. Jak możecie zobaczyć, kolor pomadki jest delikatnie ciemniejszy od konturówki, ale równie piękny i razem tworzą bardzo zgrany duet. Lakier zapewnia nam takie delikatne uczucie nawilżenia i też sprawia, że usta są optycznie większe. Właśnie przez to jego wykończenie, które jest lekko błyszczące. Jak na razie jestem zachwycona i zobaczymy sobie oczywiście między innymi to, czy klei ta pomadka usta. Nie klei ich, więc super. A teraz przyszedł czas na test odbicia się na dłoni. Zobaczymy, co tutaj zastaniemy za chwilę. Odbija się. Zobaczcie więc teraz sobie różnicę na przebitkach, ale mimo to, że ona się odbiła, jakby nie za dużo tej pomadki zeszło. Zobaczymy sobie, jak będzie z trwałością, ale podejrzewam, że na pewno będzie ona delikatnie mniejsza niż takie pomadki, które są mocno zastygające, choć może się tu zaskoczymy, nic nie zdradzam. Kolor jest przepiękny, formuła jest przyjemna, na ustach jest mega komfortowa, nie podkreśla żadnych suchości, też z ust nie spływa, ładnie się trzyma w obrysie.
I tu zarówno jeżeli chodzi o konturówkę, jak i pomadkę jest bardzo dobrze. Ale dobra, na chwilę obecną z mojej strony to tyle, zobaczymy się później na podsumowaniu. Hejka, witam Was po kilku godzinach. Tak prezentuje się mój makijaż i może sobie wszystkie kosmetyki omówimy po kolei i myślę, że zaczniemy dzisiaj od tego, który sprawdził się najgorzej. W takim sensie, że nie kupiłabym go raczej po raz kolejny i nie będzie tu zaskoczenia, że jest to ten rozświetlacz. Tutaj głównym minusem, który mi go zdyskwalifikował, jest ta ciemniejsza baza kolorystyczna, która niestety ale występuje, ja to widzę, mnie to drażni. I to jest taki jego główny minus. Z bardziej pozytywnych rzeczy to trwałość jest bardzo dobra. Możemy go sobie stopniować. Tworzy nam taflowy efekt i wiem, że dla niektórych osób on się dobrze sprawdzi. Jeżeli macie troszeczkę ciemniejszą karnację, to jak najbardziej myślę, że tutaj nie ma czego się bać, ale osoby z jaśniejszą karnacją dwa razy bym się zastanowiła nad nim. Dla mnie do pominięcia w tej kolekcji. Puder oraz bronzer były jak najbardziej w porządku. Jeżeli chodzi o puder, to jak możecie zobaczyć, no ja tutaj po czasie jestem wyświecona zazwyczaj, tak to u mnie wygląda przy każdym pudrze z Bell, więc nie jest to dla mnie zaskoczenie. Więc osoby z cerą taką, jaką posiadam ja, czyli mieszaną i tłustą, będą musiały go po prostu częściej przypudrowywać. Ale zapewnia on przepiękny, taki aksamitny efekt na skórze. Bardzo ładnie wygładza pory i też się nie odznacza. Nie wpływa w żadnym negatywnym stopniu na inne kosmetyki, które macie na twarzy i też pory po czasie nie są mocno podkreślone. Jedyne, co tutaj nastąpiło, to wyświecenie. Będzie to, uważam, bardzo przyjemny puder na co dzień. Też on się nadaje na okolice pod oczami. I jeżeli lubicie pudry o satynowym wykończeniu, to będziecie zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o bronzer, to on jest bardzo delikatny i ja to podtrzymuję, ale utrzymał się na mojej twarzy również przez cały dzień bez większego problemu, więc trwałość jest tutaj również dobra. Możemy go sobie stopniować. On ma też takie satynowe wykończenie i nadaje się bardzo dobrze do ocieplenia twarzy, będzie świetny na co dzień, ale jako że mamy jeden odcień, no to niestety nie jest on na tyle uniwersalny, że będzie on pasował każdemu. Uważam, że dla osób z ciemniejszą karnacją, no raczej on odpada, bo jednak będzie niewidoczny. I oba mają też zapach, więc to już zależy indywidualnie od Was, czy Wam to leży, czy nie. I na sam koniec zostawiłam moim zdaniem najlepsze kosmetyki z tej kolekcji. Tutaj jest oczywiście cień do powiek, jest również konturówka oraz pomadka. Ja się zaskoczyłam sama tym, że właśnie produkty do ust tutaj zostały, bo rzadko kiedy to się zdarza. A już całkowicie rzadko się zdarza, że wyróżniłabym konturówkę, jeżeli chodzi o Bell. No ale taki zaskakujący to jest dzisiaj test, bo na pewno widzieliście tutaj na początku, po czasie, jak ja się odezwałam do Was, jak również widzicie to teraz pewnie na przebitkach, że ta konturówka w sumie wytrzymała cały dzień. I mimo tego, że ona ma taką tępą formułę, to za tę trwałość ją docenię. I oczywiście za przepiękny kolor. Jest bardzo komfortowa, precyzyjna. Jeżeli lubicie takie brudne róże, to mogę Wam tą zero dwa polecić. Natomiast ta pomadka w płynie miała zdecydowanie tą trwałość mniejszą, bo po czasie, no to w sumie ona całkowicie zeszła, została tylko konturówka, ale ona nadrabia tutaj komfortem, tym jak ładnie usta z nią wyglądają, tym, że ona ich nie przesusza i ona przez to, że ma taką niezastygającą formułę, to możecie ją sobie reaplikować w ciągu dnia. I nie musicie, wiecie, tutaj nic ściągać z waszych ust, po prostu możecie ją dokładać.
Kolor jest również prześliczny i ja jestem bardzo zadowolona z tych dwóch produktów. I na sam koniec omówimy sobie naszego uciekiniera, czyli ten sypki foliowy cień do powiek. On tutaj przez cały dzień wytrzymał bez najmniejszego zarzutu i powiem Wam, że ja ogólnie lubię wszystkie sypkie cienie z Bell, te pigmenty, czy właśnie jakieś foliowe, czy po prostu same błyski, bo oni mają różne te formuły i zazwyczaj one sprawdzają się świetnie. I tak samo jest w tym przypadku. On jest bardzo uniwersalny, nigdzie po czasie on się nie pozbierał w załamaniach i tak samo nigdzie się nie osypał, więc bardzo dobrze trzyma się powieki, nawet nałożony na sucho, bo on też w swojej formule jest taki lekko mokry, no jak to cień foliowy, wiecie, o co mi tu chodzi. Jak szukacie takiego drobinkowego, złotego cienia, to myślę, że właśnie ten odcień zero jeden Wam przypadnie do gustu. Ogólnie bardzo pozytywnie oceniam tę kolekcję, jest bardzo spójna ze sobą, jeżeli chodzi o opakowania, nawet tematyczny zapach, który tutaj pasuje, wszystko się ze sobą łączy. Nic nie jest tu oderwane od czapy, więc jest też fajnie przemyślana. I mamy tutaj oczywiście, jak w każdym teście, kosmetyki, które mi się bardziej spodobały oraz takie, które spodobały mi się mniej, ale też oczywiście czekam na Wasze opinie na temat tej kolekcji. Dawajcie je oczywiście w komentarzach. A z mojej strony jest to już tyle i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!